W dusznym półmroku miasta, tam gdzie neonowe światła migają jak zmęczone powieki, stoi mężczyzna o sylwetce przypominającej kamienny pomnik siły. To byk, urodzony pod znakiem ziemi, twardy, nieustępliwy, zbudowany z uporu, jakby ktoś ulepił go z betonu i dymu papierosowego. Jego szerokie ramiona wypełniają wąską uliczkę, a każdy krok brzmi jak werdykt wydany na bruk. Ciężki, pewny, nieodwołalny. Na twarzy ma trzydniowy zarost, a w spojrzeniu chłodną determinację człowieka, którego nie da się przestraszyć ani złamać. W ustach tli się papieros, od którego pomarańczowe światło odbija się w stalowych oczach, nadając ich spojrzeniu drapieżnego blasku. Dym snuje się leniwie, jakby wiedział, że przy nim nie ma powodu się spieszyć. Na grubym palcu lśni sygnet z wytłoczonym rogiem, symbol władzy, charakteru i ostrzeżenie dla każdego, kto myślałby, żeby wejść mu w drogę. Za jego plecami neon, stylizowany na głowę byka, bzyczy nieregularnie, rzucając na mokry asfalt plamy czerwieni i purpury. Deszcz odbija te kolory, rozmazując je niczym farby na starym obrazie noir. Powietrze pachnie wilgocią, dymem i czymś jeszcze, czymś niepokojąco głębokim, jakby sam los wstrzymał oddech. W dłoni byk trzyma ciężki, skórzany notes. Nie jest to zwykły notes. To katalog zobowiązań, sekretów i układów, których strzeże z uporem godnym swojego znaku. Każda strona to historia, której nie przerwie żaden krzyk ani groźba. Byk w świecie noir to żywa skała. Lojalny, gdy coś lub kogoś uzna za swoje i niebezpiecznie nieugięty, gdy ktoś spróbuje to odebrać. W półmroku wygląda jak strażnik starego kodeksu, tego, którego nie zapisano, ale którym rządzą twardzi, milczący ludzie. Stoi w tej ulicy jak symbol siły, wytrwałości i nieprzemijalności. Jak ktoś, kto nigdy nie odpuszcza i kto nigdy nie cofa się o krok, niezależnie od tego, jak ciemna potrafi być noc.